Świat potępia wyrok Białoruś. Chodzi o głośny wyrok Siarhiej Cichanouski skazany. Świat potępia wyrok. Siarhiej Cichanouski został we wtorek skazany na 18 lat pobytu w kolonii karnej. Sąd w Homlu uznał, że Cichanouski i jego współpracownicy przygotowywali i organizowali masowe zamieszki. Politycy z całego świata potępiają decyzję białoruskiego reżimu. Wyrażam solidarność ze wszystkimi więźniami politycznymi reżimu Łukaszenki, napisał prezydent Andrzej Duda. Stany Zjednoczone potępiają dzisiejsze politycznie motywowane wyroki na działaczy białoruskiej opozycji Siarhieja Cichanouskiego, Mikołę Statkiewicza, dziennikarza Radia Swoboda Ihara Łosika i innych w procedurach sądowych, które nie przystają do rządów prawa, oznajmił sekretarz stanu USA Anthony Blinken w oświadczeniu opublikowanym na stronach Departamentu Stanu. Szef amerykańskiej dyplomacji dodał, że surowe wyroki, od 18 lat kolonii karnej dla Cichanouskiego do 14 lat dla Statkiewicza, są kolejnym dowodem na lekceważenie przez reżim swoich międzynarodowych zobowiązań w ramach OBWE oraz praw człowieka i podstawowych swobód Białorusinów. Białorusini zasługują na coś lepszego, podkreślił Blinken, wzywając reżim Aleksandra Łukaszenki do zakończenia represji i natychmiastowego uwolnienia wszystkich z ponad 900 więźniów politycznych, a także zaprzestania wykorzystywania migrantów. Andrzej Duda, jestem pod wrażeniem odwagi, wyrażam solidarność ze wszystkimi więźniami politycznymi reżimu Łukaszenki, w tym ze skazanymi dzisiaj w pokazowym procesie Siarhieja Cichanouskiego, napisał we wtorek na Twitterze prezydent Andrzej Duda. Jestem pod wrażeniem odwagi Białorusinek i Białorusinów, których walka przypomina naszą walkę przeciwko reżimowi komunistycznemu, podkreślił prezydent. Zbigniew Rau, to pogarda wobec człowieka i jego godności, przyjmuje z oburzeniem drakońskie wyroki dla Siarhieja Cichanouskiego i 5 innych osób, nie ma możliwości, by ten haniebny wyrok pozostał bez konsekwencji dla władz w Mińsku, oświadczył wcześniej szef polskiego MSZ Zbigniew Rau. To pogarda wobec człowieka i jego godności, pogarda wobec białoruskiego narodu. Nie ma możliwości, aby ten haniebny wyrok pozostał bez konsekwencji dla władz w Mińsku, dodał. Komisja Europejska, Unia Europejska zdecydowanie potępia rażące naruszanie praw człowieka, wyroki te są kolejnymi przykładami bezpodstawnych zarzutów wobec obywateli Białorusi, którzy skorzystali z prawa do wypowiedzi i wezwali do wolnych i uczciwych wyborów. Wyroki te są częścią trwających brutalnych i systematycznych represji wobec wszystkich niezależnych głosów na Białorusi, podkreślił w oświadczeniu rzecznik Komisji Europejskiej do spraw zagranicznych Peter Stano.
Unia Europejska zdecydowanie potępia te ciągłe, rażące naruszenia praw człowieka i podstawowych wolności przez reżim w Mińsku. Unia Europejska ponawia swoje żądanie natychmiastowego i bezwarunkowego uwolnienia wszystkich więźniów politycznych. Obecnie na Białorusi jest ponad 920 więźniów politycznych, z których wielu jest poddawanych torturom i maltretowaniu, a liczba ta stale rośnie. Białoruś musi przestrzegać swoich międzynarodowych zobowiązań i zobowiązań w ramach ONZ i OBWE. W związku z ciągłym pogarszaniem się naruszeń praw człowieka i represjami na Białorusi, Unia Europejska nadal zobowiązuje się do rozważenia dalszych sankcji zgodnie ze stopniowym podejściem przyjętym przez Radę w dniu 12 października 2020 roku, dodał Stano. Siarhiej Cichanouski skazany. Siarhiej Cichanouski, białoruski bloger, mąż przywódczyni opozycji Swiatłany Cichanouskiej, został skazany we wtorek na 18 lat kolonii karnej. Sąd uznał, że Cichanouski i jego współpracownicy przygotowywali i organizowali masowe zamieszki. W tym samym procesie skazany został Mikoła Statkiewicz, długoletni działacz opozycji i krytyk rządów Aleksandra Łukaszenki. Otrzymał wyrok 14 lat kolonii karnej. Długoletnie wyroki sąd orzekł też dla pozostałych oskarżonych, którymi byli dwaj współpracownicy Cichanouskiego, Arciom Sakoł i Dmitrij Popow po 16 lat więzienia, oraz bloger Władimir Cychanowicz 15 lat. Również na 15 lat kolonii karnej sąd skazał Ihara Łosika, współpracownika niezależnego Radia Swoboda. Proces opozycjonistów, odbywający się w Homlu, toczył się za zamkniętymi drzwiami przez niemal 5 miesięcy, od 24 lipca bieżący rok. Cichanouski został zatrzymany 29 maja 2020 rok. Podczas pikiety przedwyborczej i od tego czasu znajdował się w areszcie. Po wyborach prezydenckich wybuchły na Białorusi masowe protesty, brutalnie stłumione przez władze.